Marvel zapowiada powrót Punishera. Ten wróci prawdopodobnie w listopadzie 2025 w swoim krótkometrażowym, czy raczej średniometrażowym projekcie. No wiecie, jest to coś takiego jak odcinek specjalny Strażników Galaktyki albo Wilkołak nocą. Tym razem Punisher. Zdjęcia będą trwały podczas wakacji przez bodajże 4 tygodnie. No i premiera według plotek zaplanowana jest na początek 2026 roku. Ja jednak kojarzę, że jakiś czas temu czytałem, że to ma być listopadowa premiera. Na pewno zdążą, ale kiedy zdecydują się opublikować ten średniometrażowy projekt o Punisherze, no zobaczymy. A jaka będzie jego historia? Prawdopodobnie będzie to historia pokazana po tym, co zobaczyliśmy w pierwszym sezonie Daredevil Born Again, bo tam Punisher został zamknięty w klatce, no ale jakby ostatnia scena wskazywała na to, że się uwolni. Prawdopodobnie zobaczymy w tym średniometrażowym projekcie to, co się działo później i jak dołączy do Daredevila, aby walczyć z Kingpinem. No chyba że wymyślą jakąś historię w przeszłości albo w przyszłości. No to już zależy od studia Marvel. Ale na pewno nie ominiecie tych informacji, jeżeli w tym momencie zatrzymasz się i zostawisz subskrypcję. Jeżeli chodzi o inne plotki na temat tego projektu, to przeciwniczką Punishera ma być Izabela Carmela Magdalena Gnucci, czyli stworzona przez Granta Ennisa i Stevena Dillona królowa mafii, która pierwszy raz pojawiła się w serii komiksów Welcome Back Frank w 2000 roku. No i w tych komiksach Frank Castle, czyli Punisher, zabił trzech synów Gnucci, Nucci, nie wiem, jak to się tam czyta. No i ta oczywiście postanowiła się zemścić, no ale Punisher tanio skóry nie sprzeda. Także taka według plotek ma być fabuła.